Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety trzy D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego trzydzieści jeden, Kalisz.
Sprawdź super ofertę w składach budowlanych Wesołek. Szeroki wybór kostki brukowej renomowanej firmy Drogbruk. Przy zakupie kostki projekt gratis. O szczegóły zapytaj sprzedawcę. Materiały budowlane Wesołek. Od fundamentów po dach.
Nowoczesna flota pojazdów, gwarancja bezpieczeństwa i wygody. P K S Kalisz oferuje wynajem autokarów na każdą okazję. Organizujemy przewozy zbiorowe pracowników, wyjazdy rodzinne, wycieczki i delegacje. Oferujemy wynajem dużych pojazdów jak nowoczesne i klimatyzowane Volvo czy M A N na pięćdziesiąt osób, jak i mniejsze busy jak Isuzu dla trzydziestu pasażerów. A w związku z rozwojem naszych usług ciągle poszerzamy nasz zespół. Szukamy kierowców w pełnym wymiarze pracy lub takich, którzy szukają dodatkowego zajęcia. Oferujemy stabilne zatrudnienie i atrakcyjne wynagrodzenie.
Doskonałe samopoczucie niezależnie od wieku pomaga złagodzić przewlekłe bóle stawów, mięśni, pomaga w zwalczaniu powikłań po przebytej chorobie COVID. Seanse w łagodnej komorze hiperbarycznej są już dostępne w Kaliszu. To nie tylko sposób na poprawę samopoczucia, urody, ale i podreperowania zdrowia. Tlenoterapia dostępna w gabinecie Tlen i Natura w Kaliszu przy ulicy Zielonej trzy C. Telefon sześćset sześćdziesiąt siedem dwieście pięćdziesiąt dziewięćset pięćdziesiąt jeden.
No więc tak, ma być ekspresowo, żeby szybko wrzucić filmiki, bez opóźnień, no bo fani nie mogą czekać. No i z Wi-Fi, które ma pełny zasięg.
Świetnie pani trafiła.
O, światłowód pierwsza klasa.
Dla rasowych influencerek.
Dla Puni idealny.
Internet światłowodowy z inteligentnym Wi-Fi sześć, który śmiga w całym domu.
Korzystaj z sieci bez zakłóceń na wielu urządzeniach. Teraz za jedyne czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Zadzwoń lub wejdź na vectra kropka p l.
Cisza, spokój, profesjonalna opieka, bezpieczeństwo, szacunek, prywatność. Pełen ciepła dom. Nowe miejsce dla osób starszych, z niepełnosprawnościami i przewlekle chorych w Kaliszu. Poznaj apartamenty Szczęśliwy Senior przy ulicy Częstochowskiej. Piękne, komfortowe pokoje jedno- lub dwuosobowe, w tym pokoje z tarasem, każdy z własną łazienką. Całodobowa opieka wykwalifikowanego zespołu. Tu pracują ludzie z pasją i otwartym sercem. Do dyspozycji są lekarze specjaliści i poradnie znajdującego się tuż obok szpitala Kalmedica. Indywidualne zajęcia rehabilitacyjne, nowoczesny sprzęt do usprawniania i lepszej kondycji, własny basen do zajęć w wodzie i rekreacji, a nawet kriokomora. Pięć posiłków dziennie przygotowywanych codziennie na miejscu. Dostosujemy dietę do Twoich upodobań i wskazań medycznych. Wiele miejsc do spotkań z rodziną, bliskimi i znajomymi. Zapraszaj gości, świętuj z nimi ważne dla Ciebie wydarzenia. W obiekcie znajduje się również kaplica. Tutaj to Ty decydujesz, jak chcesz spędzać czas. Pomożemy Ci w realizacji Twoich pasji. Nowoczesny system przywołania. Jeden przycisk i jesteśmy przy Tobie. Nasze apartamenty mogą stać się Twoim domem, ale równie dobrze hotelem czy sanatorium. Oferujemy pobyty stałe. Nasz kompleks stanie się Twoim domem. Pobyty czasowe. Zaopiekujemy się Twoimi bliskimi, kiedy Ty nie możesz. Pobyty sanatoryjne. Podreperuj swoje zdrowie po pobycie w szpitalu czy operacji lub oderwij się od codziennych obowiązków. My o Ciebie zadbamy. Zapraszamy do kontaktu. Apartamenty Szczęśliwy Senior, ulica Częstochowska siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt pięć. Numer telefonu pięćset siedemdziesiąt siedem siedemset dziesięć osiemset dziewięćdziesiąt dwa.
Restauracja z polską kuchnią, hotel, sklep, stacja paliw. Myjnia dla osobówek i ciężarówek, parkingi, zakład wulkanizacyjny i wulkanizacja mobilna z dojazdem do klienta. Wszystko w jednym miejscu. Autoport Calisia. Największy tego typu obiekt w Polsce i Europie. Zaprasza kierowców i mieszkańców Kalisza. Mamy jedyną w regionie myjnię wewnętrzną i zewnętrzną cystern oraz laserową myjnię aut osobowych. To bezpieczny i wygodny port w Twojej podróży. A jeśli nie jesteś zawodowym kierowcą, koniecznie skorzystaj z naszej kuchni, z dowozem lub na miejscu. Autoport Calisia zaprasza. Kalisz, ulica Inwestorska dziewięć. Dojedziesz do nas zjeżdżając z Wojska Polskiego w prawo.
Jest środa, dwudziestego siódmego kwietnia, Agnieszka Gierz. Dzień dobry, zapraszam na wiadomości z Kalisza, a dziś w programie. Energia geotermalna w Kaliszu jest kolejne podejście.
Te wstępne analizy na to wskazują, że podobnie jak w, w Koninie, w Uniejowie, w Poddębnicach, ta woda tutaj pod Kaliszem może być.
Od zwarcia do pożaru kaliska restauracja pokazuje nagranie ku przestrodze. Nowy delfin z lotu ptaka. Od piwnic po wieżę. Multimedialna opowieść o Kaliszu. A oto szczegóły. Czy Kalisz może ogrzewać się i czerpać energię z wód geotermalnych wzorem wielu innych miast w Polsce? Władze miasta będą się ubiegać o dofinansowanie do wykonania odwiertów poszukiwawczo-rozpoznawczych na terenie Kalisza. Dzięki tej inwestycji dowiemy się, jak bogate złoża wód geotermalnych znajdują się pod ziemią, po której stąpamy i jak możemy ją wykorzystać. To wyjątkowo ważna inwestycja, szczególnie w czasach rosnących cen energii i wstrzymania dostaw gazu z Rosji.
Prezydent Krystian Kinastowski powołał zarządzeniem zespół projektowy do spraw przygotowania i realizacji projektu wykonania otworu poszukiwawczo-rozpoznawczego, który ma określić możliwość wykorzystania zasobów geotermalnych w Kaliszu.
Wystartujemy w konkursie na pozyskanie środków na wykonanie odwiertu próbnego, ponieważ najpierw musimy to złoże znaleźć, a później je rozpoznać, jakie są możliwości wykorzystania tej wody termalnej.
Kalisz, prawdopodobnie jak Uniejów, leży na tych samych złożach wód geotermalnych. Próbny odwiert pozwoli ustalić temperaturę i jakość tego złoża.
Te wstępne analizy na to wskazują, że podobnie jak w, w Koninie, w Uniejowie, w Poddębnicach, ta woda tutaj pod Kaliszem może być. Także gdyby rzeczywiście takie złoża udało się tutaj odkryć, no to wtedy jesteśmy w stanie budować niezależny system ciepłowniczy w Kaliszu.
Niezależny system od rosyjskiego gazu czy podwyżek cen związanych z ograniczeniem emisji C O dwa. W ten sposób swoją niezależność, a co za tym idzie oszczędności samorządu i oszczędności w kieszeniach mieszkańców, buduje od lat Uniejów.
Głównie chodziłoby tu o cele ciepłownicze. To w tej chwili najlepsze źródło taniej i czystej energii jest zeroemisyjne, nie powoduje odpadów, a także nie psuje krajobrazu, gdyż nie wymaga jakiejś dużej infrastruktury naziemnej.
Próbny odwiert geotermalny może kosztować dwadzieścia milionów złotych. Władze Kalisza w ciągu kilku tygodni złożą wniosek o dofinansowanie takiej inwestycji. Taki odwiert jest już na ukończeniu w Koninie. Inwestycje w geotermię planuje też Turek. O pieniądze na próbny odwiert poszukiwawczo-badawczy starał się w dwa tysiące osiemnastym roku poprzedni prezydent Grzegorz Sapiński. Miał być wykonany na głębokości do dwóch kilometrów w okolicach elektrowni Piwonice. Z tych planów jednak nic nie wyszło, bo miasto w końcu nie złożyło wniosku. Urzędnikom nie udało się zebrać wszystkich dokumentów, które potwierdzałyby zasadność odwiertu.
Ku przestrodze opublikowali film z pożaru we własnej restauracji, by uzmysłowić innym, czym może skończyć się drobne z pozoru niedopatrzenie. Dwa miesiące temu na rynku w Kaliszu doszło do pożaru restauracji Nasz Bar. Teraz wiemy i widzimy, co tam się stało. Wczesny poranek dwudziestego drugiego lutego. Mieszkańcy kamienicy na głównym rynku dwanaście powoli się budzą. Ktoś wyczuwa dym. Początkowo lokatorzy myślą, że pali się na klatce schodowej. Wzywają straż. Strażacy odkrywają źródło ognia w restauracji na parterze. A chwilę wcześniej kamera monitoringu tego lokalu skierowana wprost na bar rejestruje początek pożaru. Widać na nim iskrzący się włącznik czajnika. Po chwili iskry przeradzają się w ogień, który obejmuje kolejne elementy wyposażenia baru. Nagranie na Facebooku opublikowali właściciele restauracji. Długo zastanawialiśmy się, czy dodawać ten filmik. Podjęliśmy jednak decyzję, że chcielibyśmy go opublikować, aby przestrzec innych przed tym, co nam się wydarzyło. Dwa miesiące temu, wychodząc z restauracji, nie odłączyliśmy czajnika od prądu. Resztę możecie zobaczyć sami. Pamiętajcie, jeśli opuszczacie dom na dłuższy okres, uważajcie na to, co zostawiacie podłączone do gniazdka, informują na Facebooku właściciele lokalu. Na szczęście nikomu nic się nie stało, strażacy szybko poradzili sobie z ogniem, a lokal wkrótce ponownie będzie otwarty. Nasz bar to restauracja, która oferuje kuchnię włoską. Przygotowują makarony, pizzę, steki i desery. Postępy prac idą w ekspresowym tempie, a rozmiar inwestycji najlepiej dostrzec z powietrza, bo teren budowy jest ogrodzony i zza płotu widać niewiele. Na Dobrzecu trwa budowa nowego basenu Delfin. Wzbiliśmy się w powietrze, by zobaczyć to z góry.
Z kamerą nad Dobrzecem przeleciał dla nas Tomek z firmy Kaldron. Na nagraniu widać wkopane głęboko w ziemię konstrukcje betonowo-stalowe, które stanowią fundamenty przyszłego obiektu. Wyraźnie zarysowuje się kontur bryły pływalni. Z nieba widać, jak dobrze ta inwestycja wpisuje się w otoczenie.
Tuż obok jest kort tenisowy, boisko dla koszykówki, dalej hala arena. Do tego towarzystwa dołączy basen z pływalnią sportową. Dzięki temu ta część miasta staje się centrum różnych dyscyplin sportowych. Całą inwestycję od wyburzenia po zaprojektowanie i wybudowanie nowej pływalni prowadzi kaliska firma Antczak. Na wszystko ma półtora roku, a nadzoruje ją spółka Aquapark Kalisz, do której nowy basen będzie należał.
I to będzie niespotykany do tej pory w Kaliszu basen, bo będzie miał aż osiem torów. Czyli to aż trzy więcej niż basen sportowy w kaliskim Aquaparku. Niecka będzie w pełni przystosowana do wymogów Światowej Organizacji FINA. To ta kwestia sportowa, ta kwestia bardziej rekreacyjna i taka dla zarówno grup chcących prowadzić zajęcia zorganizowane, nauki pływania, to mała niecka piętnaście na siedem metrów z ruchomym dnem, co również będzie nowością w tym mieście.
Inwestycja to koszt dwudziestu czterech milionów złotych. Miejska spółka pozyskała na nie preferencyjny kredyt i podejmie starania, by pozyskać na nowego delfina wsparcie zewnętrzne. Basen zostanie oddany mieszkańcom w połowie przyszłego roku.
Majówka zbliża się wielkimi krokami. Jeśli zostajecie w mieście, to we wtorek trzeciego maja koniecznie zajrzyjcie do Parku Miejskiego. Od szesnastej na polanie przy rzeźbie Spoczywająca rozpocznie się miejska majówka, na którą zaprasza prezydent Krystian Kinastowski. Będzie wspólny grill i atrakcje dla dzieci, dmuchany zamek, bańki, animacje i muzyka na żywo. Oby tylko pogoda dopisała. Nadal nie każdy o tym wie, że ratusz może pochwalić się nową multimedialną ekspozycją Od piwnic po wieżę. Możemy przenieść się w świat historii, kultury i atrakcji Kalisza i regionu. To nie tylko zwiedzanie, ale szansa na to, aby turyści poznali Kalisz, a kaliszanie odkryli go na nowo.
Metrykalnie najstarsze miasto w Polsce w swojej turystycznej ofercie posiada atrakcje i miejsca, które warto zobaczyć. Można tradycyjnie przemierzać miasto i zwiedzać interesujące zakątki, ale również wdrapać się na wieżę i z góry podziwiać Kalisz. Taka opcja jest właśnie w miejskim ratuszu.
Jest taka możliwość, serdecznie zapraszamy, tym bardziej, że zniknęły nam ograniczenia pandemiczne. Możemy w pełni wykorzystywać dzisiaj możliwości naszego obiektu. Pełni on nie tylko funkcję ekspozycji, która służy do zwiedzania, ale również i miejsca edukacyjnego, miejsca warsztatowego i takie warsztaty też sami bądź w porozumieniu z innymi podmiotami przygotowujemy. Zwłaszcza adresowane są one dla tych najmłodszych. Natomiast dla każdego dostępna jest ekspozycja. Za chwilę, bo jesteśmy u progu sezonu wakacyjnego, wejdziemy w inny tryb pracy, dzięki czemu będzie ją można zwiedzać od wtorku do niedzieli.
A Centrum Informacji Turystycznej, które również pełni taką funkcję, dostępne będzie przez siedem dni w tygodniu. I taki cykl pracy przewidujemy przez od maja do końca września.
Zwiedzanie w czasie pandemii przede wszystkim ograniczało się do liczby osób przebywających i do reżimu sanitarnego. Teraz, gdy sytuacja się zmieniła, nie brakuje chętnych do odwiedzania tego miejsca. Wycieczka rozpoczyna się w piwnicy ratusza. Tutaj zwiedzający poznają historię Kaliskiego Centrum Osadniczego. W tym miejscu zajęcia prowadzi także Policealne Studium Animatorów Kultury, które przybliżają dzieciom najciekawsze fakty o mieście. W ratuszowych podziemiach opowieść jednak się nie kończy, bo kontynuacja odbywa się na trzecim piętrze. Scenariusz ekspozycji ułożony jest chronologicznie i prowadzi przez minione lata Kalisza i regionu aż do czasów nam współczesnych. Wystawa jest nie tylko multimedialna, ale i interaktywna. Dzięki temu dłużej przykuje uwagę między innymi najmłodszych zwiedzających. Dzięki opowieściom przewodnika można prześledzić cały rozwój Kalisza.
Kiedyś Kalisz był jednym z najważniejszych miast regionu, a stawianie tego typu budynków świadczyło tylko o tym, jak ważną pozycję i rolę pełnił. To wszystko skończyło się w trzynastym wieku, kiedy gród na Zawodziu został spalony. Co się wówczas stało? Miasto zostało przeniesione. Przeniesione w to miejsce, w którym jesteśmy tutaj. Tu widzimy pożar, właśnie pali nam się grodzisko. No i Kalisz zaczyna od nowa, w nowym miejscu, jest to wyspa.
Na załączonych fotografiach i filmach zwiedzający dowiadują się o klęskach i odrodzeniu miasta. Po wojnie Kalisz zaczął odbudowę miasta, ale zachowano pierwotny układ uliczek, dzięki czemu niekiedy wciąż czuć średniowieczną aurę. Uczestnicy wycieczki dowiedzieli się, że tuż po odtworzeniu miasta mieszkało tu więcej osób niż przed wojną.
Kalisz znajdował się na terytorium Rosji, a doszło do wojny wówczas pomiędzy Niemcami a Rosją między innymi. Tutaj wkroczyli Prusacy. Po kilku dniach miasto zostało zrabowane, a później zniszczone, między innymi przy pomocy artylerii. Zobaczcie na te zdjęcia, one ukazują to, jak bardzo ten Kalisz nasz był zniszczony. Często nie jesteśmy w stanie rozpoznać miejsc, w których były one robione, a czasami wiemy tylko o nich dlatego, że są podpisane.
Zwiedzający odkrywają wiele tajemnic, a ratuszowa ekspozycja to także ciekawostki związane z miastem. Nie mogło więc zabraknąć tematu związanego z wizytówką Kalisza, czyli z zegarami z tradycją. Doskonale zachowany mechanizm zegarowy z tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, zmontowany przez kaliskiego zegarmistrza Siltera, odmierza czas do dziś.
Każda część, która jest bardzo blisko siebie, jest wykonana z innego materiału, bo materiał jest albo z mosiądzu, albo ze stali. I żeby zegar się nie psuł, ten, który projektował ten zegar, wymyślił w ten sposób część, poszczególne części tak, że każda część, która może się ze sobą stykać, może być tylko, może się tylko stykać wtedy, kiedy jest z innych materiałów.
Punktem kulminacyjnym zwiedzania jest oczywiście taras widokowy. Tutaj z czterech stron świata dzięki przystosowanym do tego celu lunetom można spojrzeć na Kalisz z góry. Widok robi wrażenie i wzbudził już podziw na niejednym zwiedzającym.
Bo co ci się najbardziej podoba z tej wycieczki?
Jak jesteśmy na wieży i, i jest bardzo wysoko.
Podobają ci się widoki?
Tak.
Mhm. I podziwiasz teraz tutaj Kalisz?
Tak. Widoki.
Mhm. Ładnie Kalisz wygląda z góry?
Tak, ładnie wygląda.
Mhm. A inne atrakcje? Coś jeszcze ci się może podoba?
Hmm.
Mhm. A zwiedzanie było ciekawe?
Tak, było ciekawe.
Podobało mi się bardzo, że mogę pooglądać widoki z, z wieży.
Mhm. I ładnie Kalisz wygląda z góry?
Tak.
Mhm. A tobie co się najbardziej podobało dzisiaj?
Najbardziej mi się podobało, że wchodzimy na tą wieżę.
Mhm. A zwiedzanie takie, co chodziliśmy, pan opowiadał, coś ciekawego może się dowiedziałeś?
Nie wiem, jestem rozkojarzonym człowiekiem.
Ekspozycja multimedialna jest właśnie jedną z tych atrakcji turystycznych, którą warto w Kaliszu zobaczyć, niezależnie od wieku. Koleje losu miasta z najstarszą pisaną historią w Polsce są ukazane w sposób nowoczesny i zaskakujący.
I wszystko, co związane z Kaliszem, jest najstarsze. Najstarszy miejski park, towarzystwa sportowe, piękne ulice, dzielnica żydowska, ale przede wszystkim zabytki, kościoły. No i wieża w samym centrum, przy głównym rynku, piwnicę wieża ratuszowa będzie można zwiedzić, przejść tymi długimi schodami na samą wieżę i dowiedzieć się o dziejach, historii naszego miasta, o postaciach, które tutaj urodziły się i, i, i Kalisz dzięki nim zyskał sławę. Chociażby o starych murach, o szkołach historycznych i zabytkach warte zobaczenia. Kalisz jest piękny. No i myślę, że każdy od najmłodszego do osób starszych znajdzie coś ciekawego dla siebie.
Ekspozycja jest czynna od wtorku do soboty od dziesiątej do szesnastej. Wejście odbywa się o równej godzinie. Bilety można nabyć w cenie osiem złotych normalny i pięć złotych ulgowy. Dla dzieci do lat trzech wejście jest nieodpłatne. Bilety można zakupić w biurze informacji turystycznej lub online. W okresie wakacyjnym wydłuży się czas pracy przewodników, a i wkrótce planowane są niespodzianki.
Ta forma rekreacji jest z jednej strony bardzo delikatna, mogą ją uprawiać osoby otyłe, chore, dzieci i starsi, a z drugiej wymagająca, bo prawidłowa technika wymaga wielu godzin treningów i daje ogromną satysfakcję. Klub Calisia Nordic Team zaprasza wszystkich chętnych, którzy chcieliby poznać podstawy tej aktywności, a przy okazji spędzić czas z pozytywnymi ludźmi.
Calisia Nordic Team to niezwykle zgrana grupa miłośników maszerowania z kijami, a ta aktywność ma mnóstwo pozytywów.
Ja w ogóle zaczęłam się ruszać. Schudłam ponad dwadzieścia kilo, usprawniłam się, na pewno wyrobiły mi się mięśnie, na pewno mam lepszą wytrzymałość. Chyba mam większą odporność, ponieważ nie pamiętam, kiedy ostatnio chorowałam, a zawsze w sezonie takim wrześniowo, później wiosennym zawsze byłam chora. Ruszamy się i na pewno odporność też wzrosła. No i takie jakby niewymierne efekty, wzrastają endorfiny. Nie wiem, czy pani widziała, tutaj śmiejemy się cały czas. Naprawdę takie chodzenie w grupie działa na nas niesamowicie pozytywnie. Myślę, że mam tutaj przyjaciół. <laughs> Zdecydowanie nie miałabym ich, gdyby była to inna sytuacja i inne miejsce.
Amatorom wydaje się, że chodzenie z kijami to żadna filozofia, a jednak wielu popełnia podstawowe błędy, które zaważają na efektywności tego wysiłku.
Jeśli chodzi o takie podstawowe błędy, mamy ich kilka. Takim y, początkującym zdarza się chodzić na tak zwanego misia. Co to oznacza? Po prostu y, nie ma synchronizacji ręka-noga. I tak jak Żaneta pokaże, y, idziemy z tej samej ręki i z tej, z tej samej nogi. I wygląda to mniej więcej tak. To jest taki klasyczny miś. Innym częstym błędem, który widać na chodnikach naszego miasta, ludzie chodzą z kijkami na tak zwanego sapera, czyli trzymają kijki przed sobą. I też, Żaneta, poproszę Cię, jakbyś poszła, to trudno tak pokazywać te <laughs> błędy trenerom, ale o, coś takiego. Po prostu wykonujemy ruch z przodu, ramię, ramię nie przekracza linii bioder.
Poprawna technika to podstawa każdego sportu, dlatego grupa instruktorów zaprasza na kolejne już bezpłatne szkolenia. Odbędą się one w następną sobotę siódmego maja w trzech transzach o dziesiątej, dwunastej i czternastej. Chcesz się zapisać? Dzwoń od poniedziałku do piątku w godzinach od siedemnastej do dwudziestej pod numerem telefonu pięć trzy trzy pięć siedem cztery sześć trzy dwa. Wydarzenie jest współfinansowane z budżetu miasta Kalisza.
A dzień później, bo ósmego maja, odbędzie się bieg tropem wilczym. Kaliscy patrioci przyjmują wciąż zgłoszenia. Zawodnicy będą mieli do pokonania dystans symbolicznie tysiąc dziewięćset sześćdziesięciu trzech metrów oraz pięciu kilometrów. W tym roku projekt obchodzi swoje dziesięciolecie.
Projekt Tropem Wilczym jest realizowany od dwa tysiące trzynastego roku i od tego czasu w setkach miast Polski tego samego dnia odbywają się okolicznościowe biegi dla uczczenia pamięci o żołnierzach wyklętych. W tym roku przypada już dziesiąta jubileuszowa edycja tej imprezy. Tradycyjnie odbędzie się bieg na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt trzy metry, co jest odwołaniem do roku, w którym zginął ostatni poległy w walce żołnierz wyklęty Józef Franczak, pseudonim Lalek, oraz drugi dystans pięć kilometrów. Organizatorem biegu w Kaliszu są od lat kaliscy patrioci, a koordynatorem Michał Bangrowski. Bieg odbędzie się ósmego maja o godzinie jedenastej przy Wale Matejki dwa. Są jeszcze wolne miejsca, a aby się zapisać, należy wysłać swoje dane na adres tropem wilczym kropka kalisz małpa gmail kropka com oraz wpłacić opłatę startową. Szczegóły na temat zapisów znajdziecie na naszym portalu Fakty Kaliskie. Z roku na rok projekt gromadzi coraz więcej osób, które żywo interesują się historią żołnierzy wyklętych. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku z zachowaniem odpowiednich środków bezpieczeństwa związanych z sytuacją pandemiczną udało się zorganizować bieg dla sześćdziesięciu sześciu tysięcy osób w dwustu dziewięćdziesięciu lokalizacjach, w tym w czternastu zagranicznych miastach. Może i w tym roku zostanie pobity rekord?
A na koniec prognoza pogody. Jaka aura czeka nas w najbliższych dniach?
Dziś wieczorem na termometrach jedenaście stopni na plusie. Na niebie zachmurzenie małe, dużo przejaśnień, zawieje słaby wiatr. Noc z zachmurzeniem umiarkowanym i z siedmioma stopniami na plusie. W czwartek na termometrach czternaście stopni, na niebie dużo chmur, ale także sporo słońca. Lokalnie będzie padał deszcz, ciśnienie będzie rosło. W nocy temperatura spadnie do dziewięciu stopni, niebo prawie bezchmurne. W piątek od samego rana niebo prawie bez chmur, na słupkach rtęci sześć kresek powyżej zera. Dzień zapowiada się słonecznie. W ciągu dnia temperatura wzrośnie do piętnastu stopni, na niebie dużo chmur i wzmocni się siła wiatru.
I to wszystko na dziś. Bardzo dziękuję Państwu za wspólny czas w piątek. W tym miejscu czekać na Was będzie Tobiasz Krakowski. Dziękuję za uwagę, życzę dobrego, spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.